Świętokrzyskiej. Dziś oba zmierzą się w bezpośredniej konfrontacji. dwa Kamil Derlatka, czternaście Marek Basąg, pięć Michał Prus-Niewiadomski, trzynaście Dawid Białek i siedemnaście Mateusz Witkowski. Trenerem drużyny
Realnie rzecz biorąc, kszo był zdecydowanie najsłabszym przeciwnikiem w, do tej pory, więc no, tak, tak naprawdę trudno po takim meczu jakieś tam wnioski wielkie wyciągać. Na pewno zagraliśmy przyzwoite zawody, na pewno byliśmy zdecydowanie lepsi. Cieszę się, że wygrywamy, że strzelamy bramki. Cieszę się, że ludzie są zadowoleni, którzy przychodzą na, na stadion i, i chciałbym, żeby tak było dalej. No w tej